Sława Jezusa Chrystusa, witaj z Brata i 7 27 lipnia. I dzisiaj czujemy w Słowa, drugie słowo o Prydżu pro Burjan. Myślę, że warto nad tym słowem zadumować, bo ono duże, takie ciekawe i bardzo konkretne Jezus nam dzisiaj proponuje zrobić decyzję. Do czasu inną Pryczu podał ludziom Jezus, każe, Podimne czerstwo niebesne do ludyny, jaka posiadała dobre nasienie na swojemu poli. Kiedy ludzi spały, przyšłowi go woroch, plewele, serd przynęci, taj o sobie. I jak zeszło zbliża i dał opłyt, to dziś pokazałyś i plewele. Toż piliszły słuchy i i skazał Panie chyba nie dobra nasienie ty posiawa na swojemu poli. Zwitki, już się plewele. A więc kazał im. Rody na woroch co zrobiła i każdemu słuchy, chociaż my piszli i zebrały ich, więc że skazał mi, wy czasem czy plewy nie po, e, powyrywały razem z nimi pszenicy. Pozwól też, żeby i te i drugie razem rosło do żnyw, a piszczarzny wskaże żencam, z pierszą plewy ta powierzy ich u snopy, aby spalić ich, a pszenicy zbery do mojego schowyszcza. Ostatni w żyją Jewrejów zwyczajnie jest chleb. Tak. tak, było w czasach Jezusa. I to pszenica, no, była ważna w ekonomii żydowskiej rodziny. ludzie wyroszchuwali pszenicą. No, ale bywało tak, że pomyśl pszenicy czasem pszenicy z, z zjawiała się buriana. Lepiej takiego to nazwać, nie przemekadym z jedzeniem, w greckiej Czym ten czym, czym charakteryzuje się? W pierwszym etapie rostu on jest bardzo podobny do pszenicy. Prawie nie można go wyrzucić. On sobie spokojnie spokojno razem z pszenicą. E, Korynki roślin spłytają się między sobą, znacie, że tisną. I późniejsze, na drugim etapie, kiedy już z Teberca koło zpuszczane, to już wytłumaczone, że to nie pszenica. I to tragedia, jeśli um, tego um, borianu no, jest więcej za pszenicę. No, poza tym, też zerniatka tego na ona No widzisz, no, nie? się. Tak. Tego koloru mniejszy, ale ono trudniejsze. Zawsze na wysnu, no, na wysni rozbrały e, no się burian, czyste pole. No, ale tutaj pewno tego one zrobili. No i tak, że zaraz posijały z zbierze. Zaraz, że nie można wyrwać tego burianu. To musi korencować sobie z pletem. Jak się wyrwał burian, wyrwa się i przenyc. Teraz przechodzimy do żnew. Dobrze, że pszenica ona trochę wyższa za tej burianu. I jak zbierały pszenicę, to oni trochę jeszcze kołski w pszenicę, A piękniejsze w zbierały, że zależył z sołomu, z i burianu. Te wszystkie suszyły się tam i wżywały jak e, paliwo. To e, spalowały. W czasach to było dużo no, bardziej elisie w, w Palestynie, jak zaraz. Ale ekonomy zawsze e, e, zamiast drów spalowały ten burian. To też jakby jego dola, jego majbutnie do czego on korzystny. На палів, на вогнище. І звичайно, ця ситуація це такий образ того, що відбувається в нашому житті. Ми є цією пшеницею. Ми як церква, але живемо в світі, в якому є багато буряну. Це не ображає людей просто показати різницю. Вони між собою разом живуть. Z pleteniem, jakoś powiązany, kornicami, taki jest w nie między nami też, nie. Ale my, jak pszenica, mamy, e, w kroli to niemożliwe, a w duchowną życiu to możliwe, my mamy e, przekonywać ludzi, ewangelizować i pokazywać, że warto state się co To możliwe z Bożej łaski, z Bożej bogactwa. I my żyjemy. Teraz jest ten czas, kiedy współistniejemy jakoś razem, ale przyjdzie czas e, sądu, czas, kiedy staną przed Bogiem. I kto świadomie wydał Bożą błogodajstwo, Bożą łaskę, no też otrzyma pokarania. Nie można niechutować tego błogodajstwa Bożego. Teraz możemy być cierpliwi i tolerantni. Tolerantni w takim rozumieniu, że e, ludzie mają prawo żyć. Tak, zwyczajnie my mamy... Też e, pewnie nasi prawo pokazują, przekonują, jaka jest chrześcijańska moral, i tak dalej. Nie? Ale, ale rozumiemy, że ludzie mają prawo żyć. I co ważki period dla nas, dla cerkwy? E, cerkwo zagłuszają, cerkwo presliduje, i, i tak ono jest, nie jest. Nie zwierzymy tak, e, sobie z czy można wyrwać ten burian? Można, ale postraża pszenicę. A to tego, wiesz, ten burian, on też potrzebny. Kiedy to Bogu za coś, prosłowajcie Boga, kiedy w waszym życiu było bardzo ciężko i przyszło jakieś Boże Dzieje, Boże wyzwolenia, Boże Bohodać. I tak też, jak wiecie, Burjan potrzebny to żeby pszenica zobaczyła swoją krasu i swoją wartość. Bym nigdy Boga nie jakby nie było strzedań. te Jewry były 430 lat w armii, w armii jegypty. Jak one wyszły z Egiptu, to one zrozumieli, że z Bogiem trzeba układać sojusz, bo Bóg ich, ich... Nie, szczyt, ich ochronę i porażkę. E, e, zrozumieli to na resztę. To jest był dla na Jewrach, jak i Buryana. I oni zrozumieli swoją wartość w oczach Boga, trosbotę Boga i tak dalej. I, wiesz, e, to samo w życiu kościoła teraz odbywa się. Buryan potrzebny. On jakby nas pozycjonuje, on pokazuje nam prawdziwe e, cienności. Tomu dlatego bujani istnieją, abyśmy pragnęli być pszenicy, a my jesteśmy pszenicą Bożej, kropeleni, bo kropeleni, bo kropeleni, bo kropeleni, ze mną. bo kropeleni, bo kropeleni, bo kropeleni, bo kropeleni, bo Masz, no, wasz, no, wasz, no, wasz, albo chce w I my czasem kazam Boże, człowiek, co ty czu nie robisz? Nie? Czemu taki Putin istnieje? Tak, jakis seryjny, stary był w Hitler? E, czemu Putin, czemu on wbywaje do tej Ukrainy? Nie? Ty tym czemu nie robisz? On no, pokaże, je czas żniwa. E, I zaraz jest czas osadnia Putin może nawrócę. Ja nie znam, nie chcę zwyczajnie, ale. Може Бог. Звичайно, за певних умов може кожному пробачити. Ці умови це, це з, з боку людини, звичайно, не з боку Бога. Бог готовий, якщо бачиш твоє серце, люди має широкая Це не так, що там скаже, Боже, перепрошую і все. E, є страждання мільйонів людей. І e, тисячі людей проклинають його, його в болях, страждають з приводу рішення цієї людини. czekajmy, czekajmy, aż przyjdzie Różniowa. to czas cudu. I zaraz jest czas miłosierdzia, a tam będzie że czas cudu. Cud nie kieruje całym małoserwiem. Może bierze do uwagi jakieś tam, nie? ale w jak jeśli jest z brzachliwy, i będzie płakać, i prosić, to cud mm, po zakonu ma je wyryszyć, zjasować. E, rozkajanie było możliwe do cudu. Półki zbierały Докази, прокуратура і так далі можна було прийти, зізнатися, розкаятись, все. Це було би якби пом'якшуючі обставини. Якщо вона вперто скривалася і так далі робила ці злочини, багато повторювала, то потрапила на суд. Суд буде справедливий. І так буде теж з, з Бож, Божим Дулосерпям. І ще така думка цим у духовному житті є оригінали і є підробки. Без брендовий одяг купуєте може взуття. Самі знаєте, що він дорогий це брендовий одяг, якісний, він якісний. Зроблений з, хор з, з хороших матеріалів. Але він теж дорогий, в нього в багато праці. Наприклад, підробки там в гаражу дес зробили, виконали найдешевших матеріалів. І він дуже коротко. Służy czasem nawet niebezpiecznie dla zdrowia, dla życia. Nie warto kupować te I w duchowym życiu istnieje podobna schemat. E, Boch nam proponuje jakiś na życie, ale tak jak oryginał zawsze win wygotowany jakiś, no z prawdziwych materiałów. To Boch nas wedy drogę Chrystusa, Chrysta, drogi, jak opuścił Jezus. To droga prawdziwej duchowej walki, bo, wierności Bogu, i tak dalej. Natomiast Satanana proponuje krótko zadowolenie. Tutaj, na zadowolenie Taki tut na tym świecie nie są zbytnio nas interesują wieczność. My tutaj zaśleżymy w tym środowisku i będziemy rozczarowani, że tak krótko, Це підробка тут тільки діяла. І тому сьогодні зробить рішення, скажіть Богові амінь на все, що Він робить, навіть якщо вас коштує багато зусиль, багато самозречень. Будьте вірні. А коли ми впали, приходимо до того, хто виробляє оригінали і просимо пробачення в нього і очищення. Nie idemo na podrobki, duchowe podrobki. Arno Wam dnia, proszę o pro modlitwę za mnie. Ja w zaraz w mojej rekolekcji, będę bardzo wdzięczny za, za modlitwę. Stawaj się z